W Muzeum Komputerów w Katowicach można zobaczyć setki urządzeń sprzed lat. Urządzeń, które nadal działają. Ale ten widok przypomina mi też czasy, gdy programy często nie uruchamiały się na różnych komputerach. Były niekompatybilne. Dziś komputery zmieniają nasze życie. Błyskawicznie komunikują się ze sobą i wymieniają informacje. W ten sposób często ratują ludzkie życie. Nowoczesne algorytmy porównujące kod genetyczny dawców i biorców codziennie dają nadzieję tysiącom ludzi. Potrzebują jednak wciąż nowych danych. Zostań dawcą szpiku.
Bądź kompatybilny.
Krzysztof jest jednym z założycieli Muzeum Historii Komputerów i Informatyki w Katowicach. I tak jak inni chorzy na nowotwory krwi w Polsce, by wrócić do zdrowia, potrzebuje zgodnego dawcy szpiku.